Fani jazdy na rolkach, deskorolkach czy BMX-ach mają już miejsca, gdzie mogą doskonalić triki. Nowo otwarty skatepark to odpowiedź na potrzeby młodych Ełczan, którzy do tej pory miejsc, gdzie mogą pojeździć, musieli szukać na własną rękę. Obiekt dostępny jest zarówno dla tych, którzy są już wprawieni w jeździe, jak i dla początkujących.
Zaawansowana to nie jestem, bo tak jeździłam po krawężnikach podwórkowych i nie byłam asem trików, ponieważ nie było gdzie. Ale teraz na pewno mi, odkąd otworzyli skatepark, na pewno uda mi się coś ugrać.
Pod budowę obiektu wykorzystano teren byłego placu zabaw dla dzieci przy ulicy Parkowej. Sam obiekt został wyposażony w nowoczesne konstrukcje betonowe.
Czekał Ełk długo na to, ale myślę, że warto było, bo technologia, w której jest wykonany, jest technologią najbardziej taką, bym powiedział, nowoczesną, stosowaną w tej chwili przy budowie wszystkich skateparków i technologią, która zapewni, że ten obiekt będzie przez wiele dobrych lat służył wszystkim miłośnikom jazdy.
Skatepark to miejsce dla młodych ludzi pasjonujących się jazdą na desce czy rolkach, dlatego przy budowie obiektu ich zdanie na temat wyglądu i wyposażenia było niezwykle ważne.
Na bieżąco prowadziliśmy takie konsultacje, które zmierzały do tego, żeby był to jak najbardziej funkcjonalny obiekt, jak najbardziej odpowiadający ich potrzebom, ich oczekiwaniom.
Po przecięciu wstęgi oficjalnie otwierającym skatepark obiekt przetestowali profesjonaliści. Był pokaz street trialu, czyli jazdy na rowerze oraz deskorolce w wykonaniu skaterów z ekipy Pogo. Ich obecność to dla wielu dobra motywacja do dalszych ćwiczeń, a sam pokaz zrobił niemałe wrażenie.
Naprawdę szacun dla nich, to bardzo wyrafinowane triki robili, nawet mi się nie śnią takie.
Rekomendacja zaproszonych gości ma duże znaczenie, gdyż są to osoby z tytułami skaterów roku, jeżdżący na deskach nawet 20 lat. Na szczęście nie mogli nic zarzucić ełckiemu obiektowi.
Przetestowaliśmy skatepark. Skatepark jest bardzo udany, betonowy, więc na pewno wytrzyma długo i o to chodzi.
Naukę jazdy na desce najlepiej uczyć już sześciolatków, które szybciej niż starsze dzieci uczą się trików i nie boją upadków, a te niestety się zdarzają.
Zawsze jest takie pojęcie ogólne, że niby na deskorolce można jakieś kontuzje połamać się. Nie do końca, nie uważam wcale, że deskorolka jest super kontuzjogenna. Wszystkie inne sporty, nie wiem, piłka nożna i tak dalej, mają podobną urazowość jak to. Oczywiście tutaj się upada, są jakieś zadrapania, ale to nie jest tak, że to jest jakieś super bardziej groźne niż cała reszta innych sportów.
Pragnieniem fundatorów skateparku jest, by obiekt stale tętnił życiem. Pojawił się również pomysł, by fani deskorolek, rolek i rowerów mieli swoje doroczne święto.
Chcielibyśmy, żeby to był taki piknik, na którym będą i pokazy, i prezentacje, i szkółka, i zawody, żeby ta przestrzeń rzeczywiście żyła taką pełnią życia.
Całkowity koszt inwestycji to prawie 546 tysięcy złotych. Całość została sfinansowana z budżetu miasta Ełku, z czego 143 tysiące złotych to środki pochodzące z realizacji miejskiego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych.